Witajcie, moi drodzy. Przychodzę jeszcze tego samego dnia dzisiaj do Was z recenzją Przyrodniej siostry Jennifer Donnelly, którą dostałam od wydawnictwa Zysk i S-ka do recenzji. Taki mój mały grubcio się przedstawia. I słuchajcie, no chyba każdy z nas chce być piękny, tak? Każdy z nas o tym marzy. No, chcemy się komuś podobać, chwytać krótkie spojrzenia płci przeciwnej. No i wierzymy, że nasi rodzice też będą wspierać nas właśnie we wszystkich poczynaniach. No i przede wszystkim wierzymy, że mówią nam prawdę. Słuchajcie, historia Kopciuszka jest no chyba znana na całym świecie każdej dziewczynce, która no marzy o tym księciu z bajki, <laughs> jakby nie patrzeć. W dzieciństwie ja sama bardzo lubiłam tą książeczkę. Dlatego, no i też tym razem nie mogłam jej sobie po prostu odmówić, kiedy zobaczyłam, że no wyszła w wersji dla dorosłych. I uwierzcie mi, że było mega warto. Ogólnie powieść samą określiłabym jako obyczajowy thriller, no gdyż same opisy amputacji palców dziewczyn były po prostu makabryczne. <laughs> Krwi nikt tutaj nie szczędził. No, tak jak i całej mądrości w tej scenie. Słuchajcie, Oktawia i Izabela to są właśnie siostry Eli i zostały surowo ukarane właśnie nie tylko za swój intelekt, ale i w późniejszym czasie, kiedy to właśnie ludzie z wioski no, traktowali ich jako najgorsze śmiecie. Obelgom nie było końca, aż w końcu sama ich matka postradała rozum. No i jak na ironię autora, <laughs> bardzo fajnie opisała jej stan zdrowia psychicznego, a może raczej i brak. <laughs> Zupełnie jak w książce, nie wiem, czy ktokolwiek z Was czytał Virginii C. Andrews, tam były Kwiaty na poddaszu i Rodzina Castel, takie inne serie, kiedy to właśnie każdego dnia jedna z kobiet szykowała się na bal w makijażu przypominającym klauna, no a niekoniecznie damę. No i właśnie tutaj było podobnie. I teraz takie pytanie do Was, czy każdy z Was wierzy w przeznaczenie? Bo uwierzcie mi, że jest ktoś, kto radykalnie może je zmienić. Właśnie jest taki ktoś w tej książeczce. Izabela będzie musiała odnaleźć w sobie pewną zapomnianą nutkę, którą no, wyparła dawno temu. Nie będzie to łatwe, tym bardziej, że właśnie otrzymując trzy magiczne, chociaż zwyczajne lub niezwyczajne prezenty, będzie musiała z nich skorzystać, ale nie mogę Wam powiedzieć, w jaki sposób, powiem Wam tylko, że ciężko jej z tym będzie. I na domiar złego spotka złodzieja, który no, nie potrafi tak łatwo odpuścić. Ma typowy upór właśnie jej samej.
No i co? Przygodom sióstr nie będzie końca i nawet nie spostrzeżecie się, no, że już jest wieczór i smutek zagości w waszych sercach, kiedy się okaże, że skończyliście ją czytać. Powieść jest zabawna, z dreszczykiem emocji, mamy pragnienia, które sami będziemy odczuwać. Uwierzcie mi, że kiedy tylko będziecie się wcielać w te postacie, a na pewno tak będzie, będziecie odczuwać wszystko to, co przeżywają właśnie oni, będziecie im chcieli pomóc, zrobić coś, żeby po prostu parły z tym wszystkim do przodu. A nie zawsze będzie po prostu łatwo. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, wczytacie się w nią po prostu tak właśnie, jak po raz pierwszy byliście małymi dziewczynkami i babcia, mama, tata lub jakikolwiek znajomy właśnie czytał wam tą bajeczkę po raz pierwszy. Ja nie czytam nigdy książki akurat tej autorki, ale z tego tekstu wiem po prostu, że muszę po nie sięgnąć. Nie wiem, co mogę Wam tu jeszcze powiedzieć. Jak widzicie, są rozdziały, nie są one za długie, ale totalnie nawet nie zwrócicie na nie uwagi. Nawet druczek, no tu akurat jest przejrzysty, ale ogólnie jest jego dużo do czytania i jest troszeczkę drobniejszy. W ogóle Was nie zniechęci, absolutnie, bo historia Was tak wciągnie, że będziecie chcieli czytać więcej i więcej. Ja tą książkę przyrównuję właśnie typowo do tej bajki, ale w wersji thrillera, trochę porządnego, <laughs> bo będziecie mieli się tu co bać i będziecie mieli co tu czytać i co przeżywać. Ale to jest tak wszystko mega wciągające, że zacznijcie sobie zdawać sprawę z tego, że i Wy możecie wpłynąć na to, co Was czeka w przyszłości. Bo niekoniecznie może to zmienić ktoś. Nieraz może być tak, że i Wy sami możecie zaingerować w to, że zupełnie zmienicie swoje życie, nawet nieraz tego nie zauważając. Książkę polecam 200 na 10, bo była mega, mega wciągająca. Ja ją dzisiaj zaczęłam czytać, nie wiem, coś po 10 rano, teraz jest po 19, no i ja już piszę Wam recenzję. No dobra, nie piszę, napisałam wcześniej, teraz Wam opowiadam. Także była naprawdę mega wciągająca. No, ja jechałam na ranczo, mówię, dobra, chociaż kawałek sobie czytam. Ja jak byłam w kuchni, smażyłam frytki, no to już po prostu po kawałku sobie musiałam ją czytać. Ja wyszłam do toalety, to ja ją sobie czytałam. Ja nie mogłam od niej odejść. Ona tak mocno wciągała. Po prostu jest coś wielkiego, coś boskiego. Widzicie, nie jest zbyt gruba, chociaż może niektórych to przerazi. Zaraz Wam powiem, no to moja ostrość to jest po prostu wielka. No, teraz złapałam. Niecałe 400 stron chyba. Widzicie? Teraz nie wiem. No, 395 stron. Także naprawdę warto, z czystym sercem Wam ją polecam. Zaciekawi Was naprawdę bardzo, bo tu nie ma jakiejś tam takiej strasznej magii, nie wiadomo czegoś, że pomyślicie, a typowe fantasy. Uuu, to będzie coś dużo lepszego. <laughs> Okej, żegnam się z Wami, bo ta recenzja będzie za długa, ale naprawdę książka jest mega, mega warta polecenia. I zbiera same dobre noty, z czego co zdążyłam się zorientować, jak wstawiłam już swoje. Także macie co czytać, macie na co czekać, a ona już jest dostępna. Także żegnam się z Wami, pa pa!